Call center kojarzy Ci się z infolinią, na którą dzwonisz, dzwonisz i nie możesz się dodzwonić? Błąd! Mam na imię Alicja i zapraszam na cykl Zalety outsourcingu call center. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, czy duży może więcej. Zaczynamy! Większość ludzi kojarzy call center jako wielkie korporacje, której obsługę klienta zlecają jeszcze większe firmy. Jest w tym ziarenko prawdy, w końcu to właśnie największe organizacje potrzebują bardzo rozbudowanego działu obsługi klienta. Czy to oznacza, że przedsiębiorcy prowadzący małe i średnie firmy nie mają czego szukać w usługach świadczonych przez call center? Niekoniecznie. Odpowiedź na pytanie, czy opłaca się outsourcować telefoniczną obsługę klienta, jest prosta, a zarazem trudna. Wszystko zależy od branży, jaką reprezentujesz i czym się zajmujesz. Rozważmy zagadnienie na przykładzie pani Iwony, która postanowiła poszerzyć swoją działalność o sklep internetowy. Do tej pory wystarczał jej jeden pracownik, który pomagał w stacjonarnej obsłudze klientów. Wszystko zmieniło się, gdy sklep internetowy zyskał popularność. Obecnie pani Iwona ma problem z systematycznym odbieraniem telefonów od klientów i odpowiadaniem na maile. Liczba konsumentów wzrosła skokowo, więc pani Iwona postanowiła zatrudnić dodatkową osobę do pracy na słuchawce. Niestety przez brak odpowiedniego szkolenia, czasu poświęconego na wdrożenie nowego pracownika i właściwej kontroli jakości wykonywanej przez niego pracy, zadowolenie klientów z zakupów w e-sklepie zamiast wzrosnąć, spadła. Co w takiej sytuacji może zrobić pani Iwona, aby ograniczyć koszty własne? Odpowiedź jest prosta. Outsourcing call center do wyspecjalizowanej firmy, która w profesjonalny sposób będzie obsługiwać jej klientów. Mimo że biznes pani Iwony jest typowym mikroprzedsiębiorstwem, korzystanie z outsourcingu wyraźnie jej się opłaca. Taką usługę oferuje chociażby Media System. Dzięki naszej telefonicznej asystentce pani Iwona może zyskać miesięcznie nawet kilka tysięcy złotych. Ponadto zyska profesjonalną obsługę i dobrze skonfigurowany system I V R, który nie będzie denerwował jej klientów, a budował pozytywny wizerunek. Na dziś to wszystko. Zapraszam Cię do śledzenia naszego kanału. Nowy filmik z serii Zalety outsourcingu call center w każdy wtorek. Jeżeli przemawia do Ciebie tekst, a nie wideo, zajrzyj na naszego LinkedIna lub bloga. Do zobaczenia za tydzień.